Dziś, 16 października 2014 roku, równo miesiąc przed wyborami samorządowymi, kobiety zdobywają Pałac Prezydencki. Kobiety, które kandydują w samorządach. Polityczki te przyszłe i te obecne spotykają się bowiem tutaj w Pałacu Prezydenckim z prezydentem Bronisławem Komorowskim i pierwszą damą Anną Komorowską. Będą wymieniać się doświadczeniami, będą sobie radzić nawzajem, jak przetrwać kampanię wyborczą, jak przeprowadzić najbardziej skuteczną kampanię i jak wygrać wybory. No i także co po wyborach. To jest niezwykle ważne, żeby przygotować się odpowiednio wcześniej, zarówno na kampanię, jak i na przejęcie władzy.
Szanowne panie, szanowni państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski z małżonką Anną Komorowską. Szanowni Państwo, serdecznie witam na spotkaniu Pary Prezydenckiej z kobietami kandydującymi w wyborach samorządowych. Spotkaniu zorganizowanym we współpracy ze Stowarzyszeniem Kongres Kobiet, Fundacją Szkoła Liderów, Fundacją Wspomagania Wsi, Friedricha Eberta oraz Fundacją Przestrzenie Dialogu.
Dzień dobry Państwu, witam jak najserdeczniej panie kandydujące w wyborach samorządowych, uczestniczki działań wspierających aktywność publiczną kobiet organizowanych przez naszych współorganizatorów dzisiejszego przedsięwzięcia, fundacje i stowarzyszenia. Warto powiedzieć, o co chodzi w tym spotkaniu. Chodzi o to tak naprawdę, żeby więcej kobiet uczestniczyło w polityce, żeby więcej kobiet miało realny wpływ na rzeczywistość polskich wsi, miasteczek, miast, powiatów i regionów. O to tak naprawdę również, żeby urzeczywistniać w praktyce konstytucyjne prawo równości kobiet i mężczyzn w życiu politycznym. Bo same zapisy konstytucji nie wystarczą, potrzebna jest aktywność, przede wszystkim aktywność kobiet i aktywność środowisk kobiecych, jak również organizacji pozarządowych, bo organizacje pozarządowe są najczęstszą drogą dla kobiet, które wkraczają w politykę. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję wszystkim organizacjom, które wspierają aktywność publiczną kobiet. Bardzo proszę parę prezydencką o zabranie głosu.
Proszę Państwa, proszę Pań, chcę powiedzieć, że jest dla mnie źródłem satysfakcji, że kolejny raz możemy się spotkać z zamysłem pokazywania nie tylko problemu, ale pokazywania również ewidentnych sukcesów, ewidentnego trwającego procesu aktywizacji obywatelskiej kobiet. Dla mnie jest to zjawisko szersze, istotne z punktu widzenia zachodzących w Polsce zmian od 25 lat w ramach nie tylko odzyskania, ale i zagospodarowania polskiej wolności, polskiej demokracji. W związku z tym w sposób szczególny dziękuję wszystkim paniom, które decydują się na bądź na po prostu kandydowanie w wyborach samorządowych i każdych innych. Życzę jak najlepiej, bo według mnie każdy sukces pań z różnych formacji politycznych i niepolitycznych będzie elementem zwiększającym, tak powiem, intensywność obywatelskich zaangażowań w Polsce. Oprócz tego życzę oczywiście osobistego też powodzenia, ale też chcę podziękować tym wszystkim organizacjom, które starają się pomagać w tak powiem, budując większą szansę na sukces w wyborach.
Że to mówi się, że to kobiety lubią mówić, ale mężczyźni chyba jeszcze bardziej. Więc ja krótko. Proszę pani, ja chciałam podzielić się swoim doświadczeniem, ponieważ często podróżując po Polsce spotykam się z kobietami aktywnymi. Tak jak panie, którym się chce coś robić, które chcą zmieniać swoje otoczenie bliższe i dalsze. I przyznaję, że te spotkania są dla mnie ogromnym zastrzykiem energii, optymizmu i przekonaniem, że wiele w Polsce można zmienić. Bardzo się cieszę ze spotkania z paniami. Dołączam się do życzeń mojego męża, żeby paniom się powiódł ten start w wyborach i żeby panie na tym szczeblach, do których aspirujecie, mogły jak najlepiej, najskuteczniej działać i mieć z tego ogromną satysfakcję.
Mogę powiedzieć jako osoba odpowiadająca za ten obszar równego traktowania, że przede wszystkim oczywiście tutaj spotykają się kobiety, ale ja się też cieszę, że możemy podkreślać, że bardzo ważne jest zróżnicowany pod różnym względem udział osób we władzy, a więc zróżnicowany pod względem płci, pod względem wieku, mniejszości pochodzenia z różnych grup etnicznych w tych miejscach, w których takie zróżnicowanie w Polsce jest. No i są oczywiście różne argumenty przemawiające za tym, że zróżnicowany udział w gremiach decyzyjnych jest niezwykle ważny. Myślę, że większość osób tutaj obecnych o tym doskonale wie, ale i wyniki biznesowe, i wyniki polityczne są osiągane znacznie lepsze wtedy, jeżeli gremia podejmujące decyzje są pod różnymi względami właśnie zróżnicowane. Dzisiaj mówimy o kobietach, w związku z tym zaczynamy od takiego hasła: kandydujmy, wspierajmy kobiety i głosujmy na kobiety. Wybierajmy te, które naprawdę chcemy, żeby były wybrane i po prostu na nie głosujmy, bo wszyscy i kandydując, i głosując mamy na to wpływ, żeby właśnie odpowiednie zróżnicowanie w gremiach decyzyjnych było.
Tak jak się panie przygotowują do kampanii wyborczej, to jednocześnie my musimy przygotować społeczeństwo do tych wyborów. I niestety to jest tak, że to jest, no my musimy to zrobić. Nikt tego za nas nie zrobi. I tutaj moim zdaniem w czasie kampanii wyborczej bardzo by było ważne, żeby panie włączyły do swoich przemówień parę takich zagadnień. Takie są trzy pytania, na które myślę, że warto zwrócić uwagę w czasie kampanii wyborczej. Po pierwsze, dlaczego przywództwo kobiet jest kluczowe tak dla kobiet, jak i demokracji? Zastanówcie się i miejcie to przekonanie, bo wy musicie dać odpowiedzi na te pytania tym, na które może sobie nie zadali tego pytania, a może sobie zadali i mają złą odpowiedź i na którą trzeba poprawić. A po drugie, jaki wpływ mają kobiety na instytucje publiczne? To trzeba powiedzieć, dlatego że ponieważ język, jaki używamy, jest o kandydatach i wyborcach, w związku z tym trzeba uwypuklić to, co kobiety robią na rzecz instytucji publicznych. I trzecie, jaką rolę kobiety pełniące funkcje w samorządach odgrywają w rozwiązaniu kwestii równości płci.
Że ja już właściwie wygrałam wybory, dlatego że zostałam zaproszona do Pałacu Prezydenckiego na niesamowite spotkanie.
Że wiele kobiet startuje do gmin, do Rady Miasta, więc jesteśmy razem, wspólnie walczymy. To nie to, że każda swoją działeczkę pilnuje. Jesteśmy po prostu solidarne.
Spotkanie było świetne, bardzo dużo energii, wiele pozytywnych emocji. Myślę, że to jest wsparcie dla wszystkich kobiet kandydujących, nie tylko tych dzisiaj.
To dla nas wspaniałe wrażenie, możliwość spotkania się z parą prezydencką, z osobami, które są aktywne. Takie spotkania nas mobilizują do dalszej pracy, dodają energii, dodają siły. Wygramy te wybory.
Wymiana doświadczeń w kuluarach, a także te rzeczy, które nam pokazali paneliści, są wspaniałą taką wskazówką, jak zachowywać się w czasie kampanii, jak się nie przejmować i jak okazywać swoje emocje albo je hamować. To jest dla mnie nowość i
Jest to dla mnie wielkie święto, przybycie do Pałacu Prezydenckiego, dlatego też ubrałam się w odświętny regionalny strój mazurski. Jest to pozytywne, ponieważ mogłam się wiele dowiedzieć o doświadczeniach innych już, które wcześniej kandydowały.
Proszę Państwa, bardzo fajne spotkanie. Pan prezydent się postarał nie tylko dla nas kobiet, ale również dla naszych dzieciaków. Mogę się pochwalić, że nasze dzieci, moje dzieci tutaj są.
Więcej takich spotkań, więcej kobiet w samorządzie.
Bardzo dziękuję Kongresowi Kobiet. Dziękuję Parze Prezydenckiej za zaproszenie 200 wspaniałych kobiet z różnych organizacji, z różnych partii politycznych, ze swoich komitetów, które również kandydują tak jak ja. I dziękuję wszystkim dziewczynom, wszystkim kandydatkom za wsparcie, ponieważ my kobiety się wspieramy.
Dostałyśmy takiego powera, tak żeby wziąć się do pracy i ten miesiąc wykorzystać najbardziej aktywnie, jak tylko potrafimy i zdobyć to, o co walczymy. Kobiety, kobiety, kobiety do przodu, walczcie, nie dajcie się zepchnąć.
Te kobiety kandydujące w wyborach samorządowych w tym roku potrzebują naszego wsparcia, naszego i kobiecego, i męskiego wsparcia. Zatem wspierajmy je w kampanii wyborczej, ale także idźmy na wybory 16 listopada i głosujmy. Głosujmy na kobiety.